Elo wszystkim, siema. <clears throat> Dzisiaj trochę polatamy. Ten tryb to jakiś kozak w ogóle totalny jest. Wlecę? Nie wlecę, no nie da. No już mi dojeżdżają. Ale będzie hajek od Jaćki. No już widzę, już to czuję. U. Zajętego <clears throat> oteksturowany ten budynek. Albo może go zalepili, żeby tam się wlecieć nie dało, bo kiedyś się dało. Ale kozacka rakieta to była. Nie no, to muszę przyznać, udane to było. No patrz, <clears throat> jak to pancerowi na celownik wbijam. W ogóle mi mówcie, jaką najwyższą prędkość zobaczycie. Ej, ale fajnie teraz jakby mnie Jaćka trafiła, nie? <clears throat> To był kozak. Ale mi wyrwał. <laughs> To jest najlepsze. Ktoś tu jest? Zobaczymy. A, siema wszystkim. Wiem, no ale trzeba zachęcić. Bo nie każdy ma łapkę w górę tutaj, niestety. Dobra, to teraz weźmiemy może... O, to, dobra. W ogóle 2% na kulę i mi wypadła, nie? Będzie jeszcze druga. On poszedł spać.
Jak chcecie Plutony, to zapraszajcie. Dwie przegrane to z kimś innym Pluton, albo się rozłączę. A co tam jest u was śnieg? Napiszcie na czacie. U mnie nie ma, tylko deszcz. Trzy osoby niby na live'ie. To niech jeszcze ta trzecia coś napisze, jakieś elo czy coś. O, nareszcie. No, Mauerbrechery na tym trybie to latają tak, że no nieźle. Jak takie 168 ton niemieckiej stali ci w bombie, to... A u mnie już się lagi zaczynają. Zarąbiście, druga bitwa. Pingu mam dużo. Ale stunty robi KW4. W ogóle ja Mausem wczoraj w Sheridana wleciałem za 1908. Starana, nie? Elegancko. O, może. Tutaj walniemy. Co to w ogóle, bo się zobaczyć nie da. <clears throat> Autocelowanie to jest najgorsze zło w ogóle, nie? Ej, a w ogóle ciekawe, czy to przypadek, że akurat po Wigilii i jak wszystkie dzieci dostały hajs w ogóle od rodziców, nie? Nagle te 2-2 medium w sklepie. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Ej, a w ogóle co wy zrobiliście pod tym filmem, gdzie otwieram kulę, nie? 230 wyświetleń. Rekord w ogóle. Jeszcze we Wigilię ten film wrzucony. Teraz takie te 4,9. Kurde, no, chciałem mu wyrąbać i nie wyszło. O nie, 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 nie.
A gdzie to ma silnik w ogóle? Z tyłu chyba. Co ten AX tak długo ładuje? Ale lagi trudne, ja wiem. Jak to wejdzie, to... Aha, okej. To będzie do fail compilation, dawaj. No nie, no przeskoczyłem. Ten czołg ma za dobrą mobilność. A znowu, wy też macie, jak F7 klikacie, jakieś dziadostwo wam wyskakuje? Takie pytanko. A mi z pożarem by mi strzelił to. Weź. Celować nie na takich tutaj osiągnięciach. I teraz taki, nie wiem, LSB by pode mnie wjechał. No, GG miał być. No, dobra. Uff. Wygrana dzwon. O, już tu Pluton. Okej. Polatamy Sheridanami. Ale czekaj. Tylko jeszcze nie, nie, nie. W ogóle event idzie mi o tak. Dzisiaj chcę mieć 150 dzwonków, także ambitny plan. Pewnie się nie uda. Siemka wszystkim. Ja wbiję jeszcze na live, od siebie dam lajka. Będą 4. A, nie mam wody. Wywalone w to. Uschnę. Nie, to nie ma co grać na live'ie. No, co ja mam zrobić, żeby nie mieć tych lagów? To jest w ogóle najlepsze, nie? Mam kompa za 5000 kupionego półtora roku temu. Najwyższa wydajność. Chyba ma 150 stopni po 10 minutach elekcji. I... Lol, coś mi wyszło. A ja miałem robić w ogóle ten funny moment z tego trybu z mouse'em. Ale jak ja się na telefonie mam wieżę dać do tyłu. Coś nie pykło, smutek.
Nie no, Sheridan to ma pancerz. Kurde, tylko jeszcze bardziej kozacko jak ja mam lagi, nie? Sheridan ma pancerz, ja mam lagi. O, o, o. To w ogóle kozackie zagranko było. Sobie pozwiedzam mapę. No, no ładnie tutaj całkiem przyzwoicie. <clears throat> Na meds. To w sumie jest jeden med i dwa lighty, ale... Parkowanie równoległe. Zaliczono. Weź go traf, nie? Rykoszet. Haha. Co ja tu sobie mam pozwiedzać? Asu. Pewnie miało być złoto, au. Ale nie, nieważne. To teraz robię déjà vu. Tu, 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 coś tam tam. La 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 la. Pa, jak mi wybombie Sheridan. Nie, mouse. Kurna. No. Do widzenia. Takie lagi, że uhuhuhuhu. Dobra, co ja mam zrobić, żeby... Czekajcie, spróbuję sobie zrobić na 30 FPS-ów. Grafika 30 FPS. Nie, nie, nie. To zły pomysł, już widzę. No właśnie mojego e-maila widzieliście. <clears throat> O, tutaj napiszę. Tak. Dobra, klikaj. Niby dwie osoby oglądają, ale to będzie John, bo słucha i... Kto? Pewnie z telefonu. Zarąbiście.
A w ogóle stokowy obiekt 704 to jest tragedia, nie? Bo ja na ISU żadnego topowego działa nie stegowałem, nie? Ja jak tym stokowym 704, gdzie jest 135 penetracji na APK-u na dziewiątce, to się gra tak kozacko. Ja i teraz cały team na jeden czołg w ogóle, nie, nie wiem. To za patologia. Panie, idź pan sobie. O, może staranujemy K91. Ruskiego. O nie, odjąłem ci 6 życia, już ja nie będę żyć. Wemu w błotnik, dobrze. I się zaczepi o granicę. Elegancja Francja, pa, jak porobiony. To można w butelkę grać taką wieżą, jak spadnie, bo to się tak... To jest jakby to było na lodzie polanym olejem, nie? Ej, a w ogóle twój czołg ma 4 gąsienice. W sumie jak 4 gąsienice to już taki early. I w sumie Mojszan też ma 4. Dawaj, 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 dawaj! Kurde, kto tu ten budynek postawił, co za debil budował, no nie wierzę. No kuźwa, pa jak w silnik dostanie. Gdzie ten pożar? Jak tu pożar powinien być? Pożar. Pies kiełbasę. Pidoras? Kto to Pidoras? Lololololo, ale wyrąbię! Ej, GG pisałem się, w ogóle nie stegowałem. O, zostałem staranowany jeszcze na koniec. Dobra, teraz wchodzimy... Nie, nieważne.
Z tabletu. Tylko o czym ja w ogóle wiem. Nie wiem, nie pamiętam już. Dobra, a teraz się muszę usadowić. Chwila. Se zagram 252U, bo dawno nie grałem. A to na staty nie wpływa. Czekaj, jakie ja mam staty na 252U, nie? Spadły mi 1000, już nie 2000. O Boże. Son, Fer, to nie ważne. Z pięcia to jest... Nie wiem. Gadają, że to dziadostwo, ten i z pięcia mnie to się tam podoba. I niemiecki czołg super ciężki, 188 ton, ale malówkę ten M45, nie? No to jest stalówka. A czołg super ciężki ruski 70 ton. Nie, nie, ja nie obrażam, ja mówię, że niektórzy mówią, że są słaby, a mi się wydaje, że jest dobry. Ty mnie obrażają, nie ja. W ogóle ta cena, ta penetracja. Uff, dzięki, chłopie. O, w mordę. Nie przebij to pan! Gdzie nie przebito? Gdzie ten idiota celowniczy celuje? Ja pierdzielę. Za co ja mu płacę? O. O, sorry, ale co ty tam zrobiłeś? Pentagon. Szturm na Pentagon. O, pa jak mu wyrwę. Już nie wyrwę. A może temu? No nie, no Isu, kurde. Anihilator. O, Isu kampi. Lol, ja myślałem, że wyparowało. Na takich lagach <clears throat> to dużo nie ugramy. Yeah. To wierzę. Dobra, jadę jolo. Nie, no to jeszcze przewalone będzie, nie no. Jak taki team, to... No nie, znowu to F7 na pół ekranu wywalone białe gówno, nie no. Ja pierdzielę. Jeszcze Isu, nie? No gdzie mu to weszło, no?
Boż! Nie, to jest przedostatnia bitwa na tym live normalnie, nie? Jak mu to wejdzie, nie? Jak ja mam takiego side scrapa. Dobra, teraz może. Takie lagi to. Uwielbiam 252U, ale kurde. Szkoda, że się nie da jakiejś bezczynności w bitwie dać, czy w ogóle później coś takiego. Kurde. No już nie wiem, jak to określić. Nieważne. Pasę tu na górę wjadę. O, nie udało się. Bez kitu. A nie. No noobs, wpisałem. Nie, no tak, nie, no, to jest tragedia. 1000 uszkodzeń. Dobra. Gdzie jest kursor? O, tu. 20 minut. <clears throat> No to nie wiem. Czym zagrać? Tym może polatamy. Dobrze, że krótko czekaliśmy. To ostatnia bitwa na tym live jest. Bo w sumie to nikt nie ogląda, nie? To nie ma sensu. Może we ferie zrobię. A po drugie... Chowamy się? A tu się da? LUL! Ty, a może w kosmos polecimy? Pewnie, że się chowamy. Kurna. Normalnie ci mówię. <laughs> Pewnie, że się chowamy. Ja się chowam. Lul! Czekaj, bo tu trochę teksturki mi się... I tu jest... Lul!
Co? Co się dzieje? O kurwa. Aha. A. W ogóle ta mapa jest tak nieoteksturowana. No, se strzelił i teraz uciekłem. Tak, weź, ja se tu spróbuję się wbić. Kurna, nie, to kupa. Dawaj, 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 dawaj. O, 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 o. Chwila, nie. Kurde. Taka miejscówka dobra. W ogóle tą mapę by na stałe mogli dać. Do Faustu pasowała. XD pisze, patrz. Właśnie napisało XD. No teraz wyszło za trzecim. No nie wiem, co tu powiedzieć. Co zamyśliłem w ogóle. Nuda. Znaczy jak są takie lagi, to się grać nie da po prostu i tyle. Może jakieś pytania na czacie macie, to podpowiadam. <clears throat> Nie ma. Dobra, jest wygrane, GG. No patrz, Roy, GG. No i teraz dwa, nie?
Ej, XD 0 medali zrobiłem. Czajcie to? Dawno tak nie miałem. Ale nie wiem, ja jak se latam, to w ogóle tego. To w tym live byłoby na tyle, bo są takie lagi, nikt nie ogląda. To dzięki, że byliście. Cześć. A i teraz nie mogę jeszcze wyjść. Zarąbiście. Dobra. O.